Dobry wieczór Państwu. Jest 9 lipca 2023 roku. Godzina 22. Tak sobie siedzę i po ostatnim posiłku zaczynam rozkminiać to, co przeczytałem. Dzisiaj dostałem akurat skrypty analiz tego, co się dzieje w mediach społecznościowych, tego, co się dzieje w różnych instytucjach, tego, co się dzieje w różnych środowiskach, bo jak pewnie wielu z Was się domyśla, wielu nie musi, bo wie, jako grupę Anonymous Polonia analizujemy wiele rzeczy, staramy się coś nie tyle, że przewidzieć, ale <clears throat> różnym przedsięwzięciom zapobiec, jeżeli jest takowa możliwość. I otóż, moi mili, z całą przykrością muszę stwierdzić, z jednej strony z przykrością, z drugiej napawa mnie to trochę taką radością, bo czas głupców, co niektórych coraz częściej będzie dobiegał końca i chwała za to Panu. A i chwała za to tym, którzy wymyślili te wszystkie różne, nie tylko straszonki, szczepionki, czy jakby to nazywacie, świrusy i wirusy, <clears throat> ale tą całą sytuację. Ta cała sytuacja pozwoliła ujawnić, w jakim społeczeństwie żyjemy, w jakim środowisku żyjemy, jakimi ludźmi się otaczamy, kto jest wokół nas. I otóż, moi mili, ze stoickim spokojem sugerowałbym co niektórym ludziom, którzy są nadgorliwi, zbyt emocjonalnie podchodzą do sytuacji, ze spokojem poczekać cierpliwie. Ci, którzy przyjęli otóż zbawienne substancje do swojego ciała, niewątpliwie zostaną z biegiem czasu na tyle osłabieni, że medycyna zrobi swoje, resztę dokończy grabarz i cała reszta innych instytucji. Ci, którzy nie pobrali tego, byli na tyle cwani i tak dalej, a nie będą dbali o swoje zdrowie, zapomną o zbawiennych skutkach profilaktyki zdrowotnej, bo teraz to tylko profilaktyka zdrowotna może was uratować. Nie liczcie już na medycynę, bo jeżeli wam się w główkach uroiło to, że wszelkie różne substytuty medyczne, które zapodają wam globalne instytucje farmaceutyczne, mają wam pomóc, to niewątpliwie pomogą, ale szerokiemu środowisku, które się z wami męczy. Otóż te instytucje zrobią wszystko, żeby zdjąć was z tego padołu, bo chyba już nadszedł czas głupców i tu też z tego miejsca, z pełną świadomością rozumu i tego, co sobą reprezentuję, chciałem podziękować wszystkim obecnym możnowładcom tego świata, że wreszcie przyczynili się do tego wielkiego zabiegu socjotechnicznego, który ma na celu wyeliminować idiotów z tego świata. Wcześniej ich trochę naprodukowali poprzez różnego rodzaju kolejne socjotechniki, manipulacje przy użyciu mediów, przy użyciu różnych innych źródeł informacji, które im we łbach zmieszało, a później Te same instytucje zaczęły ewidentnie eliminować takowych idiotów i chwała im za to, i czas, żeby przyspieszyły i wzmocniły swoje działania, bo bytowanie wśród tych kretynów jest troszeczkę trudne i ci, którzy teraz wyzywają mnie od różnych synów, że jestem bezlitosny, brak mi empatii, że nie czuję się akurat człowiekiem z racji tego, że nie potrafię współczuć i zrozumieć tym, którzy zostali oszukani. Pamiętajcie, ty oszukiwałeś, ja oszukiwałem, wygrał lepszy. Tak brzmi część z powiedzenia z wielkiego Shu z tego filmu, ale też sprawdza to się w obecnej polityce, w obecnych relacjach między, jak to niektórzy nazywają szumnie, suwerenem, a państwem czy instytucją państwa, bądź systemem. Więc oni oszukują, my oszukujemy, wygra ten, który jest cwańszy, mądrzejszy, lepszy, który będzie umiał się umieścić odpowiednio w tym systemie tak, żeby przeczekać pewne czasy, a później skutecznie zrobić to, co należy zrobić dla tego systemu, a tym samym osłabić jego pozycję, zadziałać na tyle mocno destrukcyjnie, żeby on się powoli rozsypał, a to już chyli się ku upadkowi. Więc moi mili, <coughs> ci wszyscy, którym się wydaje, że wielkie znaczenie ma uświadamianie całej bandy innych idiotów w tym, że mogą coś zmienić poprzez zmianę sytuacji politycznej, idąc głosować, no to życzę im tego, żeby kiedyś się doczekali czasów, w których zobaczą, jak czarnej dupie myślowej byli i żeby zrozumieli, jakie błędy popełnili w swoim życiu, chodząc i marnując czas na tych wszystkich głosowaniach. Pamiętajcie, jeżeli cokolwiek chcesz zmienić, powinieneś zmienić to, co jest w tobie do dupy, to, co jest niedobre dla nie tyle systemu, ale niedobre dla drugiego człowieka. Zmieniasz siebie i wtedy w następującej kolejności po tym zaczynasz wpływać na budowanie nowego systemu, więc zaczynasz oddolnie działać, tworzyć struktury, budować grupy ludzi, które będą tworzyły nowy system. W ten sposób możemy cokolwiek zmienić. Zmieniasz siebie, później budujesz oddolne struktury, budujesz grupę sobie zaufanych ludzi, prawych i uczciwych, którzy będą budowali coraz większe rzesze społeczeństw, które będą kierowały się w myśl nowych przez was wyznaczonych idei, a nie tego systemu, który jest obecnie. I później takie grupy społeczne będą tworzyły nowy system, który wyprze poprzez większość ten system, bądź jeżeli nie poprzez większość, to poprzez przynajmniej rozsądek i skuteczne działanie destrukcyjne na obecny system i to cholerstwo szlag trafi, a mam nadzieję, że stanie się to w miarę szybko, bo i tak powoli to się rozpada, tylko ta część, którą widzimy tego rozpadania się, ma na celu to, żeby uwiarygodnić wszelkich różnych guru, którzy walczą z tym systemem po to, żeby im was wysunąć pod nos, żebyście w nich uwierzyli, a oni już przed samą metą skierują wam w taką uliczkę, gdzie na samym końcu pozostanie szubienica, szafot bądź jeszcze inne cholerstwo, którego będziecie mogli spokojnie później skorzystać. Więc, moi mili, myślę, że tym moim krótkim przekazem nakreśliłem wam sytuację, w jakiej się obecnie znajdujemy, w jakiej znajduje się społeczeństwo ludzi, którzy uważa się za myślących, w jakiej sytuacji znajduje się społeczeństwo ludzi uważających się za cwaniaków, bo umiejętnie poustawiali się w systemie i coś z tym będą robić i poustawiają swoje rodziny. Jesteście w czarnej dupie i nie wiecie, jak was system oszuka. System najbardziej przyłoży w tych, którzy w niego uwierzyli. Otóż, moi mili, nadchodzą czasy, w których rację bytu będą mieli ludzie, którzy są kreatywni, samodzielni, niezależni, a tym samym, którzy potrafią oprzeć się obecnej sytuacji i potrafić zbudować coś niezależnego od tego systemu. A jest to możliwe, budując na początku swoją nie tylko wiarygodność, ale budując zaufanie do społeczeństwa poprzez to, że jestem wiarygodny, jestem uczciwy, jestem prawy, a tym samym nie łączę się na tyle, na ile jest to możliwe z tym systemem i oddziaływuję na niego destrukcyjnie. Mamy do tego gotowe narzędzia. Jednym z takich narzędzi jest dekret suwerena, potocznie zwany dekretem Cichockiego, którym można się posługiwać w sposób rozsądny, nie krzywdzący siebie i drugich ludzi, a do tego, żeby się nim umiejętnie posługiwać, potrzebny jest naprawdę rozsądek, potrzebna jest odpowiednie nasza sytuacja w systemie określona, a tym samym nasza czasem determinacja. <clears throat> Więc tego, moi mili, wam życzę, żebyście do tego akurat doszli, żeby zrozumieć, jak się tym posługiwać, a przede wszystkim, żeby zrozumieć to, że podstawą, że do tego, żeby cokolwiek jeszcze oprócz tego zmienić, jednym z takich narzędzi jest to, żeby po prostu przestać uwiarygadniać ten system i przestać być mu posłuszny. Możliwość wystosowania nieposłuszeństwa obywatelskiego przypada nam konstytucyjnie. Wielu z was powie, że konstytucja jest do dupy, dlatego że już ją wszyscy zdeptali, ale cokolwiek można o niej powiedzieć i nawet jeżeli jest do dupy, to przynajmniej tą dupę nam będzie chronić w jakiś sposób, jeżeli to my zbudujemy oddolne struktury w naszym społeczeństwie, tam gdzie obecnie żyjemy. Bo jeżeli tam umiejętnie będziemy się posługiwać dekretem, wykażemy nieposłuszeństwo obywatelskie, a tym samym choćby poprzez niepłacenie podatków gruntowych, co jest możliwe i nie bójcie się żadnych różnych cwaniaków, którzy będą was straszyć komornikami i całą resztą. Żaden komornik nie odważy się przyjść, jeżeli zdeklarowałeś się na nieposłuszeństwo obywatelskie i to jest jedyny powód, Twojego akurat tego, że nie płacisz podatki. Bo jeżeli jesteś jakimś alimenciarzem, cudakiem i tak dalej, no to niestety ciąży na tobie odpowiedzialność łożenia na swoje dzieci. Ale jeżeli nie zalegasz w środowisku, to znaczy w społeczeństwie za jakiekolwiek korzystanie z tego systemu, czyli nie masz jakichś kredytów, długów, cudów, wianków, które zaciągnąłeś po to, żeby coś przykombinować i się wzbogacić, no to bądź spokojny, wykazując nieposłuszeństwo obywatelskie, nie płacąc podatków, nie latając z kwitami rozliczeniowymi na koniec roku, możesz być spokojny, a każdy komornik, który do ciebie przyjdzie, po rozsądnej rozmowie z nim wytłumaczysz mu, jaka jest sytuacja i on to zrozumie. Skąd to wiem? Otóż wiem to od komorników. Żaden z komorników nie chciałby wleźć w gówno bezpośredniego konfliktu z człowiekiem, który wykazuje bezpośrednie nieposłuszeństwo, czyli nie płaci podatków. Ma do tego prawo konstytucyjne. Komornik face to face jest osobą z waszego środowiska. Zapamiętajcie to sobie. To jest wasze środowisko. Nikt z waszego środowiska nie podejmie się takiego ryzyka wejścia w konflikt z tym środowiskiem i z ludźmi, którzy w nim wykazują nieposłuszeństwo. Posiadają tą cywilną odwagę, żeby oprzeć się systemowi pacyfistycznie, bez rozlewu krwi. Bo on to rozumie i wielu jemu mądrzejszych może ludzi podpowie mu: słuchaj stary, włazisz w tryby innego systemu i jeżeli dobierzesz się do dupy człowieka, który w ten sposób pacyfistycznie wykazuje nieposłuszeństwo temu popierdolonemu systemowi, który nas wszystkich krzywdzi, to możesz trafić na gorsze konsekwencje, a takie wiszą w powietrzu. Bo już nie jeden komornik <clears throat> czy funkcjonariusz, czy każdy inny urzędnik, który wlazł w bezpośredni konflikt z suwerenem, z ludźmi odpowiedzialnymi, konsekwentnymi w działaniu, zdeterminowanymi do tego, żeby ten system skutecznie rozpieprzać bez rozlewu krwi, doczekał się swoich konsekwencji i były one nie zawsze miłe i wielu z takich ludzi zrezygnowało z pracy, odeszło na szybsze emerytury, bo znaleźli się tacy, którzy znaleźli odpowiednie argumenty, żeby przekonać ich, że są nieprzydatni w tym systemie na swoim stanowisku. A wy sobie resztę dopowiedzcie. Moi mili, to na dzisiaj chyba tyle. Resztę, co wam mogę podpowiedzieć, to profilaktyka jest podstawą zdrowia. Pamiętajcie o tym. Jeżeli zadbacie dzisiaj o zdrowie samodzielnie, niezależnie, przy pomocy ziół i wszelkich dostępnych sposobów niefarmaceutycznych, macie duże szanse na przeżycie tego holokaustu, który wam się szykuje. Nie wierzcie w to, że wszystkie zejścia, jakie będą miały miejsca, spowodowane są tym, że działają cudotwórcze <clears throat> zabiegi iniekcyjne. Reszty dowiecie się być może z moich następnych, czy to live'ów, czy nagrań, czy być może ze spotkań, które czasami z wami odbywam i wielu z was zaczyna coraz szybciej rozumować i rozgryzać sposób funkcjonowania tego systemu, jego manipulacyjne sposoby, jego techniki i socjotechniki manipulacji ludzkimi umysłami. Moi mili, jeszcze raz dziękuję za wysłuchanie, jeszcze raz przepraszam, jeżeli zająłem wasz cenny, cenny czas, a nic nie wniosłem, poza tym, że już wiedzieliście, to bardzo fajnie, że wiecie coś więcej ode mnie, dzielcie się z tym, z ludźmi, do których posiadacie zaufanie, a oni rokują szansę na to, żeby działać skutecznie na niekorzyść systemu, żeby działać destrukcyjnie, a nie tylko, żeby na nim żerować, funkcjonować w nim, a tym samym żerować na nas. Zrozumcie to, co do was mówię, ze spokojem i działajcie rozsądnie. Pogody ducha życzę i do miłego usłyszenia.